Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ze mną jest dzisiaj Ćwikła.
Dzień dobry.
I witamy was, ludzie, w kolejnym odcinku ze szkoły driftów. Dzisiaj ja sobie pojeżdżę Porsche dziewięćset jedenaście G T. Ćwikła tutaj widzę, że jest w G T R-ze, którym ja już kiedyś jeździłem. Ty chyba nie jeździłeś jeszcze G T R-em, nie?
Nie, to nie jest G T R, to jest y, trzysta siedem, trzysta siedemdziesiąt K Z.
To jest trzysta pięćdziesiąt. siedemdziesiąt nawet, o Jezu, powiem ci, że nie ogarnąłem tego. A w sumie ja ostatnio G T R-em jeździłem. Więc moi drodzy, zanim zaczniemy jechać, no to możecie dać łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, wbić na kanał do Ćwikły, który znajdziecie w opisie. E, znajdujemy się dzisiaj na mapie, moi drodzy, Akina Top. Akina Top jest to bardzo długa mapa, e, w takim lesie jakby. E, i zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Ja w dzisiejsze swoje Porsche zamontowałem turbo, e, bo pisaliście mi w komentarzach, że podobno na turbo się dużo lepiej driftuje i jeździ, więc zobaczymy, jak to będzie dzisiaj śmigało. Różne takie modyfikacje zaczniemy powoli do tej serii wprowadzać, że nam się e, samochody nie pokończyły. E, no i ludzie, lecimy. Oczywiście zasada taka jak w poprzednich odcinkach, możecie pisać, jaki, jakie samochody chcecie zobaczyć e, jeszcze w tej serii, jak i również co chcecie zobaczyć e, na rejestracjach, więc komentarze są czytane, no i wybierane. Dobra. Ćwikła, ty jeździłeś na tej mapie już czy nie?
E, nie.
Ja sobie zrobiłem dzisiaj jeden taki testowy przejazd tutaj na tym. I powiem ci, że jest całkiem, całkiem spoko, nie? Całkiem fajnie się jeździ. Co tak dużo ludzi wyrzuciło z serwera nagle? Taka była seria.
Nie wiem.
Gdzie ty jesteś?
Jestem za tobą.
<clears throat> Dobra, bo cię gdzieś nie widzę, chłopie, żeś się zgubił. Ogólnie, te Porsche jest to chyba jedno ze starszych Porszaków. dziewięćset jedenaście G T. Wygląda spoko w miarę i do driftu wyjątkowo powiem wam, że fajnie się łamie tutaj na tych zakrętach. Ja ogólnie nie umiem pod te mnożniki jakoś tutaj grać, gdzieś te kąty e, gubię. Więc nie wiem, jak tutaj taki rekordzik mnożnika zrobić tutaj e, na tej, na, na, na tych mapach.
O, żem wyciął.
Chłopie, to żeś się zgubił tutaj w ogóle.
No, jak zawsze.
No, ty jesteś takim kozakiem w driftach, jeździłeś coś wcześniej.
Ale ja bardziej pod kąty lecę niż pod, niż pod prędkość.
No a też tutaj, no trzy tysiące punktów przed chwilą zrobiłem. Patrz tu jakie przejazdy. A ciebie nie widzę tutaj. Pyk, oj, zakręcik dosyć mocny, tutaj mogę tego nie złapać. <clears throat> Rachu, ciachu, bęk. Dzisiaj ogólnie odcinek jest ludzi bez kamerki, bo mi się w O B S-ie ustawienia zresetowały i nie chce mi się tego przestawiać już. Eee, a za niedługo wychodzę z domu, jeszcze streamka muszę odpalić, więc nie będę miał kiedy, e, tego wszystkiego ogarnąć, dlatego dzisiaj jest wyjątkowo odcinek bez kamerki. Jeżeli chcielibyście też do nas dołączyć na e, takie drifty, to możecie dać znać właśnie w komentarzach, to albo wbić na Discorda, ja tam otworzę, e, utworzę kanał specjalny właśnie pod drift i będziemy się spotykać na przykład w niedzielę o piętnastej czy o szesnastej e, i będziemy sobie driftować, nie? Można by było fajne konwoje ro- robić i się troszkę tutaj pobawić, nie? To by było też w miarę fajna opcja.
Dzisiaj chciałem ludzie, pytałem ludzi, czy ktoś jest do driftu, ale jednak tylko Ćwikła był. Też chciałem już pokombinować jakieś większe tutaj ee, większe, większe, większe <clears throat> właśnie takie tandemy. Ale no się nie udało. Dobra wariacie, dzisiaj też tego Krzycha Poczciwego oglądałem. Jak tam upalał gruzika i tak normalnie się zajarałem tym, nie?
No ja wczoraj oglądałem, jak ten, jak wkładali do niego dyfer.
No tak, i on sobie tam później upalał to jeszcze.
No, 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 no. Kozak.
Naprawdę spoko mega to wyglądało, no takie autko mieć do zabawy. Co auto mam podobne, w sumie miałem. Eee, jakby to dobrze przerobił, to by można było poszaleć, nie? Ale u mnie za bardzo nie ma gdzie. U mnie za bardzo nie ma nawet żadnych placów takich, żeby można było poświrować. <clears throat> Znaczy są, ale tam nie można. No i tak oto by nie było gdzie poszaleć. Dobra wariacie, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ja tu jadę, się bawię driftem.
No za tobą! Gdzie mogę być?
Jak za mną? Ja poczekam na ciebie na jakimś przystanku i zobaczymy. Chłopie, gdzie żeś się zgubił? Pyk. Ja chcę zobaczyć, jak ty tutaj łapiesz te kąciki i te wynalazki.
Wiesz, ja nie mam w tym takiej mocy do przodu, nie?
Co?
Nie mam w tym takiej mocy na, do przodu. Oj, żem wyciął, nie?
A sobie tutaj zakręciki ładnie biorę. Dobra, pyk, żeby mnie teraz nie obrudziło.
Nie mam przyspieszenia w tym dobrego.
O Jezu, z tej górki można było ładnie zlecieć tutaj, pyk. Dobra, zajeżdżam tutaj na przystanek, poczekam chwilę na ciebie. I zobaczymy, gdzie ty wari- wariacie będziesz, bo na razie to ja cię nie widzę. O, jedziesz, dobra. Jedź z przodu. Ale poszedł, nie? Zakopcił tym Nissanem. A ja sobie tutaj z tyłu tym Porszakiem będę śmigał za nim. Teraz prędkości nie złapię tutaj, żeby się ładnie obrócić. Tak, musimy tutaj troszkę przyśmigać, przyspieszyć. A tutaj boczkiem wjeżdżamy. Patrzcie, jak wariat idzie na tych zakrętach. Mi tu brakuje troszkę prędkości, jak zwolniłem tam. Nie zdążyłem się rozpędzić. Pyk, teraz tutaj
A ja mam właśnie za dużo prędkości.
łapiemy. Kącik delikatny i dzida do przodu. Pyk, boczkiem, bęk. Luzujmy troszkę gaz. Ej, ciekawe jakby się tutaj grało na manualnej skrzyni. Jest możliwość włączenia manuala tutaj?
Nie wiem, chyba nie.
Tak w Forzie ostatnio sobie jeździłem na manualku gościa, jak na rondach się fajne kółeczka kręciło.
Goście, jak ja mam kierownicę i wiesz, G dwadzieścia dziewięć, nie?
<clears throat> No to też mam.
Z shifterem, daj spokój.
Na Forzie, no, Mistrzostwo Świata.
Kozak. Ja chcę sobie kupić Assetto Corsę, nie? Tam to jest podobno.
No to jest emulator, to jest symulator raczej.
No, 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 no.
Assetto jest symulator, jest to symulator, na którym ćwiczą e, zawodowi kierowcy. To jest też fajny motyw.
Tam ostatnio oglądałem filmik o takim ziomeczku, co jest w Lambo z Polski.
Oho, ho.
Kiedyś w Audi jeździł, teraz w Lambo. Chłopak ma chyba, nie wiem, szesnaście czy siedemnaście lat, jest to zawodowy kierowca e, na torach e, wyścigowych, na torach takich, wiecie, e, dla szybkich samochodów ekskluzywnych. I aktualnie jest podpięty właśnie do teamu Lamborghini. E, I właśnie tam ma ten cały swój symulator zrobiony pod Assetto Corsa, nie? I to wygląda naprawdę kozacko mega. Link wam mogę dać w opisie, tam ostatnio był u niego High Five. E, I tam nagrywali taki w sumie dłuższy odcineczek, jak sobie tymi autami śmigali. Powiem wam na, naprawdę, że to jest klasa, nie? Taki symulatorek mieć, tylko taki symulatorek kosztuje trzydzieści tysięcy, czterdzieści tysięcy. Ale gość miał w ogóle, wiesz, hydrauliczne hamulce zamontowane w kierownicę, wiesz, do emulatora, do symulatora, Jezu, jak mi się to myli.
No.
Jest masakra, nie? To, co chłop robił, to było coś, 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 coś pięknego, coś pięknego, coś takiego chciałbym mieć. Może mieć, nie wiem, czy bym chciał, bo e, zajmuje też to bardzo dużo miejsca, ale na czymś takim sobie trochę pojeździć, pośmigać, e, ten bardzo chętnie tutaj e, przyświrował. Dobra, dzisiaj ogólnie ludzie jedziemy, ty, jeździmy tylko jednymi samochodami. Mi, e, ja wybrałem właśnie tego Porszaka tutaj, prosto z, z komentarzy. Nie będziemy zmieniać, też pisaliście właśnie, żebyśmy tak za bardzo tych aut nie zmieniali, e, tylko żeby właśnie masterować te samochody. No i jeździmy ludzie e, sobie tym Porszakiem.
Do przodu czy tamten?
Co tam z przodu jeszcze jest, bo tam z przodu nie byłem.
No z przodu to jest po prostu długa prosta.
No to jedziemy do końca, jedziemy do końca. To ja wiem w sumie, gdzie dojedziemy. Dobra, pyk. Tutaj możemy się troszkę tak śmignąć nawet. Patrz tu, wariacie, bęk. O, nie wiem, czy ty szybciej nie jedziesz ode mnie. Ja mam turbo włączone w tym Porsche, ale widzę, że...
Też wrzuciłem.
Co?
Powiedziałeś, że masz turbo, to też wrzuciłem turbo.
A, też wrzuciłeś, dobra. sto osiemdziesiąt ja mam tutaj na paca. sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt.
Idzik bagres.
O, ty gnojko, zaraz cię śmignę. Jezu, powoli nam się ciemno zaczyna robić, nie zablokowałem pogody tutaj. Ale ładniejszy klimat to nam zrobi chyba, nie? Dobra, pyk, pyk. A idziesz tam po krzakach, wariacie?
No, trochę, ale tobie odchodzę.
Idziemy za chwilę na Drift Playgrounda jeszcze, zobaczymy, jak na tamtej mapie będzie to auto śmigało.
No, to jest standard mapa.
Bo ogólnie przejazd ten był fajny, naprawdę dobrze się tym autem, powiem ci, że jeździ. Każdemu tego Porszaka polecam, jak ktoś jeszcze nie jeździł. Gramy oczywiście na serwerze No Name Drift. Często pytacie o ten serwerek, to też warto wspominać. Dobra, pyk. O nie, to jest zakręt duży. O panie, wyleciałem.
<laughs>
Aż musiałem się przeteleportować tutaj na trasę.
Powinniśmy w przeciwnym kierunku, że jakby tu zakręt i w dół.
Co?
Też można było tak zrobić, że jakby w przeciwnym kierunku jechać.
No tak, to by można było śmignąć ładnie, bo tak tutaj tą stronę trochę ciężko.
To nie tu? No.
O, stoi wariat. Dobra, jesteśmy na respie. Idziemy teraz na Drift Playgrounda. Drift Playground jest to mapa, gdzie ludzie standardowo e, kręcimy wyniki. Dobra, ja już jestem. Powoli zaczynam przejazd. To by się ładuje jeszcze.
To.
Dobra, pyk. Ja to Drift Playgrounda mam załadowanego. Nie w tą stronę oczywiście jadę, ale sobie tutaj zawrócę na szybkości. Na tym pit stopie. O Jezu, to się nie rozbija. Okej, zawracamy tutaj. Bęk, szybka zawrotka i jedziemy, ludzie, naszym Porszakiem. Parę takich testowych przejazdów zrobimy, zanim tutaj ćwikła się odpali.
Dobra, ja już jestem.
A jesteś załadowany, tak?
Tak.
No to go, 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 szybkie drifty, bo nas godzina tutaj goni, już się wieczór powoli e, robi, więc póki jeszcze jest w miarę jasno, to możemy śmignąć.
U mnie jest dwunasta, sobie zablokowałem czas.
No nie, no u mnie właśnie już się robi ciemno powoli, dlatego pyk.
A to też musi kozak wyglądać, tak wiesz.
Pyk, no ładnie wygląda, naprawdę ładnie wygląda, jest takie, wiesz, pomarańczowe światło. No kręć, kręć tym, tym Porszakiem, tysiąc czterysta. Dobra, zapinamy tutaj ręczny i do końca, do końca, do końca. tysiąc dziewięćset.
O, ho, ho.
Na tych zakrętach tak jeszcze skontrować do końca nie umiem. Dobra, tutaj troszkę gazu dodajemy, bang. Co, dwa przejazdy i później robimy timer, tak? To jeden przejazd był, teraz drugi czy przejazd. I robimy zaraz punktowanie. No nie mogę opanować tego Porsche, jak mi wypadnie z zakrętu, to już powiem ci, że nie jestem w stanie tego ogarnąć. Nie wiem, co jest grane. Rachu ciachu bęk, koło żabki przejazd. Teraz psztryk. No i czego mi tutaj ten mnożnik się resetuje, jak to jest taki perfekto przejazd?
No. To jest jeden, jedyny zakręt, no.
Jest coś zbugowane delikatnie. Na tym zakręcie powinno to luźno przeskakiwać. Uuu, jak krzychu teraz. Obróciło. Dobra, bęk, bęk. Co wariacie, lecimy po tym przejeździe już na punkty.
No.
Zobaczymy, ile tam nakręcisz dzisiaj. Ty jeździłeś coś od, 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 od ostatniego odcinka, czy nic?
Nie, nie, nie.
Nic?
Nic.
Ej, się nic chłop nie rozgrzewał. Ja ostatnio z Cezarem troszkę śmigałem, nie wiem, czy ty byłeś wtedy.
Nie, w sensie oglądałem, ale od, od naszego odcinka nie grałem nic.
Dobra, to zobaczymy. Dobra, jedziemy, gościu, teraz na wynik.
Pyk. O, blisko siebie strasznie i czuję, że tu może być resecik zaraz. No był resecik punktów, bo ja tutaj zwalniam, żeby ciebie nie palnąć, no i się nie udało. Dobra, jedź, jeszcze raz przejedziemy najwyżej. E, bo jak tak blisko jedziemy siebie, to i nie idzie, nie idzie tego ogarnąć. Ile tam masz tych punkcioszków?
Teraz mam czterysta, pięćset.
A, to też cię resetnęło.
Tak.
Dobra, tysiaczek nakręcony.
Mi zresetowało.
A. Dobra, no nic, jedziemy na bazę, jedziemy na bazę i trzeba chwilę poczekać na siebie, bo tak blisko to my tutaj za bardzo ludzie nie pojeździmy, bo widzicie, co się dzieje. Kolejny odcinek ogólnie będziemy robić na padach. Ty masz pada?
Mam pada, ale muszę kupić baterię.
Dobra, i zobaczymy, jak nam się tam będzie na padach tutaj driftowało też, nie? Bo cały czas jeździmy na tych klawiaturkach, a na padzie też by było warto kiedyś tutaj przejazd robić. Dobra, wariacie, ty leć prosto już i teraz licz sobie punkty.
Dobra.
Ja sobie tutaj zawrotkę zrobię, chwilę poczekam i pojadę, jak będziesz na drugim zakręcie, więc pierwszy zakręt, drugi zakręt, dobra, jedziemy. Teraz mam nadzieję, że nie uda nam się z nim zderzyć. I kręcimy wynik, moi drodzy, kręcimy wynik. trzy i pół tysiąca miałem najwięcej chyba na tej mapie. Eee, nie pamiętam już jakim samochodem.
No i dziewięćset trzydzieści dwa i reset.
Czekaj, dwa tysiące tutaj mam, że się nie zresetowało. dwa tysiące pięćdziesiąt jeden i, i reset, gdzie cały czas jechałem pod kątem, więc nie wiem dlaczego to się nam resetuje. Dobra, pyk. A cały czas na tym samym zakręcie to się resetuje, zauważ.
No.
To normalnie działa, dobra, tysiąc sześćset, tysiąc sześćset, tysiąc osiemset. Delikatnie kręcimy, dwa tysiące,
No miałem tysiąc dwieście, cały czas byłem pod kątem i mi zresetowało.
dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt tutaj reset dostałem. Więc no nie wesoło, no. Aj, zarzuciło mnie tutaj.
Nie, mi punkty resetuje, mimo to, że cały czas jestem pod kątem.
Ja mam dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt rekordzik tutaj na razie.
Ja miałem najwięcej tysiąc dwieście.
Dobra, teraz ty jedź za mną. Ja tutaj malutkie cięcie musiałem zrobić. Dobra, wariacie. Kręcimy, kręcimy teraz wyniczki. No i resetuje się. Cały czas na tych samych zakrętach powiem ci, że mam reset, więc... No niedobrze, no niedobrze. czterysta, pięćset, sześćset.
Ja też, a też ładnie wszedłem w ten zakręt, miałem już tysiąc prawie.
Dobra, jest tysiąc dwieście, tysiąc trzysta. No i resecik. Nie wiem, gdzieś nie umiem na tych, tych kątów złapać na tych takich zakrętach. Trzeba poćwiczyć e, na off nagrywanku ludzie i obczaić jeszcze. Dlaczego nas tutaj tak resetuje i to do końca nie kręci? Może wy wiecie dlaczego, to dajcie znać e, w komentarzach. Ja tutaj powoli już na bazę zajeżdżam sobie, bo już się ciemno zrobiło i już nie widzę tych zakrętów normalnie.
Więc pyk, zajazd na bazę. Ile miałeś? Ja miałem dwa czterysta niecałe.
Ja miałem tysiąc dwieście. Nie, bo mi na, na, na tych, na zakrętach pas lecę sobie w taki zakręt bokiem, nie?
Ulala, no do ciebie.
I mi go potrafi zresetować.
No tak, i reset był, no. Też tak miałem. Dobra ludzie, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku, bo już powoli się ciemno zaczyna robić. E, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam.
Hejo!